Szczęść Boże! Witamy Was w naszej audycji po bratersku o
powołaniu.
Rozpoczynamy nowy okres, nowy czas. W, w Radiu Jasna Góra też czas nowych audycji. No i postanowiliśmy, że podzielimy się z Wami, a szczególnie z tymi, którzy poszukują czy rozeznają swoje powołanie, takim naszym powołaniowym doświadczeniem.
Tym bardziej, że ci, którzy słuchają tej audycji, czy oglądają nas wideo, bo też jest i taka możliwość, niekoniecznie nawet jeśli są w drodze rozeznawania powołania, no to nawet macie możliwość raz sami, nazwijmy to, poznać pewne narzędzia czy możliwości, jak to zrobić, czy nakierować innych, którzy są w trakcie rozeznawania i poszukiwania, choćby czy na tę audycję, albo tej wiedzy, którą poznacie, dowiecie się, którą postaramy się Wam przekazać, e, użyć, by pomóc.
Tak.
W końcu jesteśmy jako wspólnota Kościoła też jedno, e, jedni drugich e, wspomagamy tak, jak potrafimy, a kto wie, jak Bóg będzie chciał się posłużyć tą wiedzą nami i Wami.
Wiecie, my z Tomkiem jesteśmy już na takim etapie w swoim życiu, że już jesteśmy poza tym rozeznawaniem. Już to jakby ten etap za nami. Przed laty każdy z nas, myśląc też o życiu zakonnym, o małżeństwie, o rodzinie, o różnych sprawach, wybierał, decydował, podejmował decyzje i to już wszystko jest za nami, a przed wieloma z wami, z was pewnie jeszcze przed. Więc chcemy się dzielić własnym doświadczeniem, choć też będziemy w ciągu tych audycji też sięgać i do postaci biblijnych, będziemy też zapraszać gości, żeby też podzielili się własnym doświadczeniem, bo chyba nic tak jak życiowe świadectwo, świadectwo własnego życia nie pociąga i nie pomaga innym w podejmowaniu też własnych decyzji. Te audycje oczywiście w każdy czwartek w Radiu Jasna Góra na antenie na sto i sześć F M. Będziecie mogli je też znaleźć w formie wideo na platformie, na stronie, na YouTubie Powołania Paulini, ale także i pewnie na, na Facebooku będziemy filmiki umieszczać, a także może ktoś z nas, z Was odnajdzie tę audycję na różnych platformach podcastowych. Mamy tylko nadzieję, że Wam też to pomoże. Oczywiście zawsze Was zapraszamy do tego, aby podejmować ten wysiłek pytania się Pana Boga. Możecie to robić oczywiście indywidualnie, ale także na rekolekcjach, które też na Jasnej Górze i w innych naszych paulińskich klasztorach w ciągu roku się odbywają, na które też będziemy Was na pewno zapraszać.
No ale no nie tylko, trzeba powiedzieć, Paulini organizują takie rzeczy. No w końcu jest wiele zgromadzeń, czy seminariów diecezjalnych, które mają również, nazwijmy to, ofertę swoją Dokładnie, rekolekcji.
Powołaniową.
I to jest, nigdy to jest tak, że jadąc do danej wspólnoty zakonnej, na dane rekolekcje, to od razu przesądzę o tym, że teraz będę chodził w brązowym, czarnym habicie, białym albo ogólnie w sutannie. Nie, jest to czas pomocy. Po pierwsze na pewno w rozeznaniu, dwa też w jakiś sposób poznaniu danej rzeczywistości, danej, danego zakonu, danej e, diecezji, sposobu życia. No różne rzeczy, ale przede wszystkim jest to czas z Bogiem.
Pewnie rekolekcje nie odpowiedzą Wam na wszystkie Wasze pytania, natomiast mogą być niewątpliwie pomocą, bo każde rekolekcje, czy te organizowane przez Paulinów, przez ojca Tomka, czy przez w innych miejscach, dają przede wszystkim czas, dają także taką sposobność, żeby sobie zadać chyba te najtrudniejsze pytania, żeby też je zadać Panu Bogu, a co ważne, żeby spróbować też usłyszeć to, co Pan Bóg ma do powiedzenia na temat Twojego życia, Twojej przyszłości, bo warto chyba też o tym pamiętać, że Pan Bóg, marząc o nas, czy stwarzając nas, dając nam też życie, też nas uposażył pewnymi darami, charyzmatami, ale też ma jakiś pomysł na nas. Nawet jeśli Ty może dziś na, na swoje życie nie masz do końca pomysłu, to Pan Bóg ma. No i warto się autora naszego życia zapytać o ten jego pomysł na nasze życie. Oczywiście nie jest to też chyba tak, to pytanie do specjalisty, że jakoś Pan Bóg się na nas obraża wtedy, kiedy y, nawet wiemy, czego Pan Bóg od nas chce w tym powołaniowym wyborze, a człowiek podejmuje jakby nieco inną decyzję. Bóg się od człowieka nie odwróci raczej.
No nie, nawet chyba tu, tu musielibyśmy zacząć chyba od takiej podstawy, od fundamentu, czyli w sumie do czego jesteśmy powołani, tak? I to jest rdzeń, później na czym jest budowana całość, reszta, nie? Małżeństwo, życie zakonne, kapłaństwo, czy misje, czy jakkolwiek. No to nasze pierwsze powołanie jest do świętości, albo nawet to rozszerzmy i powiedzmy do tego, by kochać i być kochanym, bo mamy żyć w komunii z Bogiem, a Bóg, który jest miłością, zresztą On sam nam to przez samego siebie, przez swojego Syna nam to pokazał, że to nie tylko całe stworzenie, no dużo tego jest, gdzie objawia swoją miłość, tak? I do tego nas powołuje, do tego nas zaprasza. I to trzeba powiedzieć, że każdy z nas jest powołany. Do naj... Czy ktoś jest na Sri Lance, na Kamczatce, czy nie wiem, gdzieś ukryty w Puszczy Amazońskiej, ma to pierwsze i podstawowe powołanie. Tym bardziej doświadczamy też tego tak naturalnie, nie? No bo każdy ma z nas pragnienie miłości. I dokładnie, nie?
Być kochanym i kochać.
Nie tyle, że ja czerpię tą miłość i wyłącznie ja się nią napełniam, bo to jest patologiczne. <laughs> To jest egoizm, nie? Ale jednocześnie, że ją potrafię też dawać, nie?
I, i to jest to, do czego jesteśmy na początek wezwani i to możemy realizować w wielu aspektach życia. Nawet jeśli ten pomysł późniejszy, czy dalszy, może to nazwijmy, takiego powołania specjalistycznego, tak to możemy określić, nie? Zakonne powołanie małżeńskie, e, kapłańskie i tak dalej, które mają nam pomóc to rozwijać, w tym się odnajdywać, do tego dążyć, no, ostatecznie do zbawienia, bo samo powołanie dla samego powołania, no to, to, to nie jest cel. Chodzi o coś więcej, właśnie o ten fundament, główną rzecz. Ehm, dlatego jeśli nawet źle wybiorę specjalistyczne albo odrzucę to, co mi Bóg zaproponował, no to nie ma tragedii.
Mogę pójść własną drogą. Ważne, żeby w tym wyborze, który człowiek dokonuje, nie odrzucić Pana Boga, bo nawet jeśli Pan Bóg sobie pomyślał o kimś, że ma być kapłanem czy osobą konsekrowaną, a ktoś wybierze życie małżeńskie, to nie znaczy, że ma być nieszczęśliwy. Może być szczęśliwy. Nieszczęście zaczyna się wtedy, kiedy człowiek Boga po prostu odrzuca, ale chyba można zaryzykować stwierdzenie, że Pan Bóg po prostu pragnie naszego szczęścia.
Oczywiście, no przecież On, znając nas, czy używając tych metafor biblijnych, no ulepił nas, tak, w pełni, jak, czy nadając nam kształt, jakby powiedzmy na kole garncarskim, tak, dokładnie znając.
Ale masz takie naprawdę plasty- plastyczne te obrazy. <laughs>
Wszystko jest biblijne, <laughs> wszystko jest biblijne. No to dobrze nas zna i zna naszą istotę, do czego jesteśmy przeznaczeni, tak, i wie, w czym się odnajdziemy. A może możemy tu wziąć taki przykład e, szczoteczki do zębów, nie? Wiemy do czego <laughs>
O, no, okej, <laughs> dobre.
Wiemy, do czego jest stworzona, w czym ona się odnajdzie, tak? E, jakie są jej predyspozycje i nawet, e, nazwijmy to, charyzmaty, nie? Że tutaj wyczyści jamę ustną świetnie język, bo jeszcze tutaj wejdzie w zakamarki i tak dalej. Ale co przeszkadza, żeby taka szczoteczka do zębów sobie pomyślała, no nie, nie będę <laughs> do jamy ustnej, tylko będę czyściła podłogi. Można? No można. Da się? No da się. Zrobi to zrobi, ale nie wejdzie w taką pewną pełnię, nie? Nie wypełni istoty swojej, ale dalej tak.
Swojego przeznaczenia.
E, dokładnie, nie? Nie, nie wypełni tych wszystkich y, darów, które otrzymała, e, po to, by zrealizować się w tym powołaniu specjalistycznym. No bo to też musimy powiedzieć o tym, że Bóg uposaża nas do tego, by wypełnić całą naszą drogę powołania, nie? Na takie na sto procent, na, na pełnię. Oczywiście w każdym momencie życia też można z tego zrezygnować albo tego nie podjąć, bo to też auto, automatu tutaj nie ma, nie? Że wiem, że mam iść do zakonu, idę do zakonu i mogę to też zmarnować. Zmarnować pewne charyzmaty i drogi z różnych racji.
Wiecie, akurat ten materiał nagrywamy i jesteśmy sobie tutaj na Wałach Jasnogórskich, za nami ołtarz polowy. Takie bardzo charakterystyczne miejsce na Jasnej Górze i kojarzące się z Jasną Górą. Wakacje, które już są za nami, tutaj rzesze ludzi przychodziło w różnych pielgrzymkach pieszych, rowerowych. Tutaj było bardzo dużo ludzi i wybraliśmy to miejsce właśnie dlatego, że ono jest charakterystyczne. W kaplicy byłoby trudniej nagrać, tak, to prawda, ten, ten odcinek. Ale właśnie Jasna Góra, jak też wiele innych takich miejsc, jak się mówi w ogóle o sanktuariach, są takimi miejscami wybranymi przez Pana Boga, w których zdaje się, że Pan Bóg jakoś może bardziej przemawia, może łatwiej go usłyszeć. Tutaj wiele rzeczy, które są na Jasnej Górze, już pomijam architekturę, ale, ale kaplica, wieczernik, kaplica sakramentu pokuty i pojednania, gdzie jest adoracja, to są takie dobre miejsca, które dają człowiekowi sposobność do zatrzymania. I tutaj mamy wrzesień, więc zaraz zacznie się też, zaczną się też pielgrzymki maturzystów, gdzie wielu młodych ludzi tutaj też przyjeżdża właśnie z takim no, ważnym pytaniem, co dalej, co po maturze, jakie studia, jaki kierunek, co ze swoim życiem dalej, dalej zrobić. Więc tego typu, to miejsce i wiele podobnych miejsc to jest dobre miejsce do tego, żeby właśnie móc się zatrzymać. I też przez tę audycję będziemy chcieli Wam pomóc zatrzymywać się nie tylko na Jasnej Górze, ale przy właśnie swoim życiu, przy swoim powołaniu. Chcemy Wam też powiedzieć, żebyście się nie bali zadawać pytania, żebyście też nie bali się pytać swoich rodziców, bliskich, kapłanów, osoby konsekrowane, żebyście, bo nie wiem, czy wiecie, że jest wiele takich osób zakonnych i kapłanów diecezjalnych, którzy są jakby naznaczeni czy odpowiedzialni właśnie za to, żeby pomagać młodym rozeznawać powołanie. Numery są dostępne, tak jak na naszej stronie powołania
Kropka Paulini, kropka
kropka p l. Tam też możecie znaleźć kontakt między innymi do ojca Tomasza. Można zadzwonić, można napisać. Te środki, kanały komunikacji są dostępne. To ni-, do, do niczego nie zobowiązuje, nie jest jakimś zobowiązaniem czy deklaracją wstąpienia do zakonu, ale daje możliwość porozmawiania z kimś, kto jest do tego przeznaczony. Tak jak Tomek mówił o szto-, szczoteczce do zębów, bardzo mi się ten przykład podoba. Ale tak też ojciec Tomasz jest w naszym zakonie taką osobą, która jest powołana przez przełożonego, czyli też ma konkretną misję pomagać, rozeznawać powołanie. I kontakt z Tomkiem nie oznacza tego, że Tomek kogoś zmusi. Nie zmuszasz?
Nie, wpisuję na listę i później.
Nie.
Nie, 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 to tak nie wygląda.
No, nie, nie zmusi do pójścia do zakonu, ale pomoże rozeznać, bo czasami może ktoś z Was po prostu e, nawet się w kimś kłócić pewne pomysły, pragnienia, może obawy i lęki i potrzebuje po prostu usłyszeć głosu Kościoła, e, a niewątpliwie w osobie referenta powołaniowego ten głos Kościoła e, da się e, usłyszeć.
I to niezależnie od której wspólnoty zakonnej, czy, czy jakkolwiek diecezji, bo nieraz jest tak, ja sam byłem na rekolekcjach powołaniowych u Paulinów i pamiętam różnych rekolektantów. Jeden z nich przybył i wstąpił do franciszkanów konwentualnych. A znam jednego takiego, który był e, u karmelitów bosych e, na rozeznaniu w różnych rekolekcjach i tam rozmawiał z referentem, a na chwilę obecną jest u nas, w naszym zakonie. Więc
Znamy takich, którzy jeździli na rekolekcje powołaniowe do nas, a teraz są szczęśliwymi ojcami e, i, i mężami.
dokładnie. Więc to nigdy nie jest nic przesądzone.
I też może gdybyście wy mieli jakieś pytania do nas, może chcielibyście o coś zapytać, tak żebyśmy wam w tych naszych audycjach i filmikach odpowiedzieli, to piszcie do nas na powołaniowego maila.
Tak, dokładnie.
Powołania?
Paulini, on go nie znam na pamięć, nie? On jest na, <laughs> ale jest na stronie.
Powołania kropka paulini małpa gmail kropka com.
<laughs> Paulini gmail kropka com. Tak powinien być ten.
No i cóż, będziemy się słyszeć w radiu co czwartek, no i też co czwartek na naszych social mediach widzieć, do czego zapraszamy. A jeśli ktoś z Was już wybrał, zdecydował, podjął decyzję, to podeślijcie ten materiał tym, którzy może potrzebują właśnie takiego wsparcia i takiej inspiracji. A my też obiecujemy, że w tym miejscu, jakim jest Jasna Góra, o Was w modlitwie naszej zakonnej, naszej radiowej i naszej indywidualnej będziemy pamiętać.
Zatem do usłyszenia, zobaczenia ponownie za tydzień.
Z Bogiem. Edyta Stein mówiła, że powołania nie znajduje się po prostu po zestawieniu i przeanalizowaniu różnych dróg. Powołanie jest odpowiedzią otrzymaną w modlitwie. Proszę więc trwaj na modlitwie za siebie i za innych. A jeśli szukasz wsparcia, zajrzyj na powołania paulini kropka p l i na nasze media społecznościowe.